Dzisiaj temat czysto budowlany, więc y, jeśli nie jesteś spokrewniony z branżą budowlaną, to daruj sobie, nie oglądaj tego, bo będę opowiadał o tym, ilu zgodnie z przepisami powinno być specjalistów do spraw B H P na budowie. <laughs> Oczywiście nie ma żadnego przepisu, natomiast chciałem Wam powiedzieć, że byłem na jednej, taj-, na jednej z budowie jakieś dwanaście lat temu, gdzie tych specjalistów do spraw B H P było co najmniej siedmiu. A dlaczego? Bo akcja rozgrywała się na Lotosie w Gdańsku i słuchajcie, tam były bardzo wysokie ubezpieczenia, czyli kwoty ubezpieczeniowe danej budowy i tam nie mogło dojść do, y, wypadku przy pracy, więc nawet ubezpieczyciel, który ubezpieczał tą daną budowę, miał swojego specjalista do spraw B H P. Ja byłem od podwykonawcy specjalistą do spraw B H P, nad nami była jeszcze od inżyniera kontraktu dziewczyna, było ze dwóch czy ze trzech z, y, Lotosu i ten czwarty był z ubez-, od ubezpieczyciela. Oprócz tego budowa była monitorowana dwadzieścia cztery na, na dobę, więc w monitorach gapiło się jeszcze ze dwóch panów, natomiast oni to już nie mieli pojęcia o B H P. Cześć!